Hej, to jego legowisko. Chodźcie!
A jeśli potwór akurat jest głodny i uzna nas za świetną przekąskę?
Co ty pleciesz, kudłaty?
Mamy szansę ocalić Manuka i profesora. Idziemy!
No nie, ta jaskinia nie ma końca.
Idźcie ostrożnie, lód miejscami może być cienki.
O nie!
O!
Nigdy stąd nie wyjdziemy! Już po nas, po nas, po nas, to koniec!
Tak.
Nie wszystko stracone. Jeśli rzucę lasso na ten występ, być może się wydostaniemy.
Wspaniale, Fred, udało ci się!
Jesteś najlżejszy, Scooby. Wejdź na górę i bardzo mocno przywiąż tę linę.
Jestem na to za gruby.
No co ty, Scooby, przestań się wygłupiać! Tam jest śnieżny potwór! Teraz naprawdę już po nas!
O! Musimy koniecznie znaleźć inne wyjście. Chodźcie!
Patrzcie!
No nie! Oczy śnieżnego potwora!
Spokojnie, kudłaty. To tylko dwa podświetlone tunele w lodzie.
To dziwne. Skąd się wzięło światło elektryczne w jaskini potwora? Hmm?
Dobrze, musimy się rozdzielić. Kudłaty, ty i Scooby pójdziecie tym tunelem, a my pójdziemy tym.
Za żadne skarby nie namówisz nas, żebyśmy tędy poszli!
Absolutnie.
Nawet za Scooby chrupkę?
<laughs>